Witam serdecznie na kolejnej krótkiej lekcji. Dzisiaj sobie przypomnimy, jak wyciągać wnioski w teraźniejszości i w przyszłości. Znaczy, robiliśmy na ten temat dłuższą lekcję, podlinkuję Wam ją u góry i w opisie. Dzisiaj, słuchajcie, przykładowo takie zdanie, na przykład weź parasolkę, bo może padać, albo może będzie padało. Gdybym, słuchajcie, zapytał, nie wiem, 100 uczniów w szkole, jestem przekonany, że przynajmniej 99 powiedziałoby tak, jak my to mówimy w języku polskim, czyli może będzie padało, czyli maybe it will rain. To jest, słuchajcie, w porządku, możecie tak powiedzieć, to jest gramatyczne, ale mało naturalne. Anglicy wyciągają wnioski modalami i to Wam pokażę, jak mówi Mad English TV, patrzy w niebo i właśnie mówi, może będzie padało, dlatego bo chcę rozłożyć tu namiot i pod namiotem chcę rozłożyć plandekę. Posłuchajcie.
I hope it doesn't rain, but it's a bit cloudy, so you never know. It might rain.
You never know, nigdy nie wiadomo. It might rain. Może będzie padało. Jeszcze raz.
Because I don't want to get wet in the middle of the night in case it rains. I hope it doesn't rain, but it's a bit cloudy, so you never know. It might rain.
Czyli ten Kanadyjczyk nie mówi maybe, tylko używa czasownika modalnego might do wyciągania wniosku. No jest modal i bezokolicznik, czyli rain. Czyli rain to jest oczywiście czasownikiem. Deszczować. It might rain. Może deszczować. Dzięki. Trzymajcie się.